Witam serdecznie, Szachowa Polsko. Joe Verdi jest moim dzisiejszym przeciwnikiem, godzina 7:15. Zobaczmy tylko sobie, czy Joe Verdi gra jakieś partyjki. Zobaczmy, ile ma partii w szachach szybkich. 5000 partii, dobrze, także możemy mu zaufać. Lecimy 4, 2, 203. Gramy sobie kolejny dzień, 7:15, 20, przepraszam, 12 maja 2024 roku. Mamy 4 C5 i ja tutaj nie omieszkam, <laughs> nie wiem, czy tak się mówi, zagrać na obronę sycylijską warianta Łapina. Mamy E5, spoko, grałem tak ostatnio nawet z arcymistrzem, także nie będzie mi ten debiut straszny. Postawimy w tym momencie gońca na C4. Koń F6 jest takim głównym zagraniem w tej pozycji. Rywal gra D6. D6 wygląda słabo, bo mam D4 w tej pozycji, wydaje mi się. Może on chcieć zagrać goniec G4 na przykład? Może to jest jego idea? Ale wiem, że D4 powinienem wrzucać, bo... Okej, teraz pytanie, czy po CD nie powinienem się wstrzymać i nie zrobić roszady? Albo jakiś hetman B3 zaproponować. Bo na dobrą sprawę bym chciał, żeby on mi zbił na C3. Nawet mi się podoba ruch typu H3, żeby goniec G4 nie było. Ale zrobię roszadę, bo na goniec G4 wydaje mi się, że mam hetman B3. Chociaż hetman D7 wtedy. I nie wiem, co to jest za pozycja. CD goniec G4, a tutaj mam D5 z drugiej strony. D5, koń D4 i mam hetman A4. Goniec D7. Aha, hetman D1 i goniec G4 z powrotem. A jak zagram goniec E3, bicie, bicie. Dobra, po prostu odbiję tego pionka, bo... Okej, ED i teraz może nie muszę robić roszady, bo jakoś nie wiem... Wolałbym jakoś ten rozwój przyspieszyć jeszcze. Ale pewnie nie za bardzo mam jak. Dobra, weźmy na D4 po prostu tego piona. Trochę straciłem czasu, ale trudno. Ważne, żeby pozycja po debiucie była dobra i z pomysłem. Dobra, no teraz jest ok, bo gramy koń C3, on zagra B5, ja zagram goniec B3, może goniec D5. Ok, on goniec na E6, może konia na D5 wpakuje. A mogę w ogóle nie reagować prawdopodobnie, mogę po prostu zrobić roszadę w tej pozycji. Jeżeli koń D5, koń F6, goniec G5, jakiś hetman A5, zróbmy roszadę. Dajmy mu zbić na C4, hetman C4, słabe pole na D5. To musi być dobra pozycja. A jeżeli koń F6, to wtedy już będę myślał, czy nie zbić na E6, F i E5. Nie mam w tej pozycji. No i stoję przynajmniej troszkę lepiej, bo pionek na E6 będzie słaby, ale to nie jest dużo, także będę szukał czegoś więcej. Na konie F6, goniec G5, goniec E7, bicie, bicie, E5, bicie, bicie. O kurczę, goniec E7 od razu. Dobra, co jak zbije na E6, F, hetman bije G7. On musi goniec F6, ja mam hetman bije B7. Koleżko, koleżko. Koleżko. Wszystko ok?
Tam pod tą kopułką. <laughs> Śmieję oczywiście, dobrze, dobrze, fajnie, fajnie, że jest jak jest. Hetman bije G7, goniec F6 i teraz pytanie, czy wracam na G4, żeby presję na piona, czy po prostu chamsko biorę piona kolejnego, ale wiecie, chyba znacie mnie troszkę i no w tej sytuacji wydaje mi się, że jest to po prostu zasadne, tak? Wziąć drugiego pionka, wymienić hetmany i przykisić w końcówce. Konie 7 pewnie, ja hetman B3 mogę nawet zagrać z atakiem na pionka E6. Może coś jeszcze lepszego, może ruch typu goniec H6 być ciekawy. Żeby nie dać rywalowi zrobić roszadę. Tylko wtedy wieża B8, hetman bije A6, wieża bije B2. Ale czy to jest problem? Czy to jest problem, widzowie? Nie, bo on jeszcze król F7 jakieś tutaj ma. Dobra, ja cofnę hetmana na B3 z atakiem na pionka E6. To wydaje się być takie pryncypialne. Jeżeli król F7, to już goniec E3 na spokojnie. Albo goniec F4 nawet. Z planem goniec G3, tak żeby tą linię G zalepić. Jeżeli hetman D7, mogę zagrać hetman A4 na wymianę hetmanów. Chociaż nawet nie muszę tego robić na dobrą sprawę. Mogę zagrać też ruch ala F4, ale to trochę osłabia króla, także wolałbym tego nie robić na razie. No bo rywal grozi wieża B8 jakimś posunięciem, także ja zagram chyba sobie po prostu gońcem na... Pierwsza idea to była goniec E3 i to mi się bardzo podoba. Podoba mi się też goniec F4. Wieża B8, jakiś hetman A3. Goniec F4 wygląda sponio. Presja na pionka D6, gram wieża D1 zaraz, jakoś tak wydaje się, że wszystko logicznie wchodzi do gry. Zawsze na wieża G8 mam goniec G3, żeby zejść tutaj z różnych ataków przeciwnika. Wieża B8, hetman A3 z atakiem na oba pionki. Nawet mogę jakiś hetman D1, hetman H5 próbować, ale nie ma takiej potrzeby, bo rywal sam wrzuci H5 albo konia na G6. Pewnie rywal i tak zagra koń G6, ja wrócę gońcem na G3, nastąpi H5. Ja może zagram wtedy wieża D1 z atakiem na pionka D6. Goniec G3. Hetman E7, myślałem o wieża AD1, po prostu wprowadzamy kolejną figurę do gry. Okej, mamy taką pozycję. No jest to bardzo dobra pozycja, nie ma co mówić. Myślę o F4, E5 nawet, żeby otwierać tutaj przeciwnika. Mogę zagrać hetman A3, dokładając presję. I nie jest to głupi ruch, bo konie 5, F4, koń C4 jeszcze ma rywal niestety. A ja tak się chamsko zdwoił wieżą. Wieża D2? Wieża D2. Z planem wieża D1. Wygląda sponio. Jeżeli konie 5, to teraz F4 mogę zagrać. Okej, rywal H5. Wydaje mi się, że wieża D1 jest ok ruchem. Ciach.
On pewnie konie 5. Ale F4 mam już chyba. I koń G4, F5. Nie ma hetmana 7 za bardzo, bo goniec F2. A jak przy koniu na G4, to król H1 nic nie grozi. Na moje oko oczywiście. Na moje ślepe oczko. Także... Okej, no goniec E5 to jest możliwy ruch. Tylko pytanie, czy nie mam F4 i tak. F4, bicie, bicie, koń bije F4. Ja mam wieżę F1. On nie ma E5, bo jest związanie. F4, goniec bije C3 ma jeszcze przeciwnik. A jakbym to wziął na chama? Nie chcę tego bić. Zagrałbym jakoś tak jeszcze. Sprytniej. <laughs> Wiecie, jak się te sprytne ruchy kończą. Potem ich żałujemy oczywiście. No ale dobra, konie 2 wygląda fajnie, bo hetmana na F3 przerzucam. H4 trochę mnie boli. Wieża B8 nie, tutaj hetman F3 chciałem grać. I chyba piona biorę. Kolejnego zresztą. Hetman H5, wieża H8, hetman G4. Wygląda sponio. Wydaje się, że rywal tutaj nie ma nic. Nie mamy nic do stracenia. No, jest okej, ale dalej skupienie 100%. No może nie 100% niestety, ale chciałbym, żeby było 100%. Hetman G4. Wieża B2 to mnie nie boli zupełnie, niech bierze te piony. Wymieniamy figury przy okazji. Mam 3 piony więcej, tak? Także nie mam powodu do płaczu. No pewnie wieża H8 jakoś musi zagrać tak, żeby pokazać, że mata mi tutaj da, ale no prawda jest taka, że cofam się hetmanem na G4 i nie ma tutaj mowy o żadnym macie. Rywal bije na G3, no ja myślę, że mam koń bije G3 po prostu. Trzeba koń bije G3, zaraz hetman G4, koń F5. HG mogłem, ale wtedy już ta linia H się w pełni otwiera. Dlatego wolałem tego nie robić. Okej, wieża B5, fajny ruch, fajny ruch. Nie widziałem tego posunięcia. A to jest takie posunięcie, które lubi namieszać, także muszę być bardziej ostrożny. Fajnie to rywal wymyślił. Teraz tak, gdzie my zwijamy tym hetmanem? Ja bym zwinął na F3. Ja bym zwinął na F3, dlatego że jak wieża F8, to mam hetman C3 szach i biję na D6. Kolejnego pionka zresztą, <laughs> także trochę pionkożerstwo, ale... Okej, konie 5.
O, pardon, monsieur. Dobra, hetman C3. Hetman C3 z planem F4. Jeżeli wieża C5, to wezmę na C5. DC ich wieża bije D8. Dobra, rywal mnie przywołał do tablicy trochę. Kurczę, no. No dobra, wezmę to. Dwie wieże za hetmana? Proszę cię, no trzy piony jeszcze. Nie róbmy jaj, nie róbmy jaj, widzowie. Ja nie wiem, jaki ruch ma rywal wykonać. Po hetman G5 mamy F4, fajny trik. Hetman bije F4, koń H5. Hetman F6, koń H5 od razu. Nie może się koń ruszyć, bo F4. I znaczy wieża D7, tak? Czyli musi ruszyć hetmanem. No i on mi podstawi pewnie jeden z tych dwóch ruchów. Albo tu zagra. Ale na każdy ruch mogę F4. Jak koń G4, wieża D7. To może nie być mata w sumie. Po hetman H4 się zastanowię, czy nie zagrać H3 po prostu. Okej, rywal gra C4, czyli chce zagrać hetman... Okej, to jest dobry ruch, to jest bardzo dobry ruch przeciwnika. Aha, bo on chce koń D3. Kurde, jakoś... Ja pierniczę. Zagrajmy tak. Na C3 zagram wieża C8. Koń D3.
Wiecie co, ja mu to po prostu walnę tu. Żeby się pozbyć problemów. Mam dużą przewagę materialną, wiecie? Dobra, dawać H4. Hetman bije A2 i wieża E3 nawet, albo wieża F3. Idea polega na tym, że ja teraz jak Magnus Carlsen w partii z Nepo będę po prostu poprawiał swoją pozycję i tymi pionami szedł do przodu. Na dobrą sprawę mogę dać szacha i chyba zbić tego pionka nawet. Jak on weźmie na B3, to ja wezmę na A6. Chciałem tak zagrać. Wydaje mi się, że jest ok. Że na hetman B3 mam wieża bije A5. I nie ma szacha na E1. Żeby mi rywal zrobił tu krzywdę. A ja nawet bym zagrał F3 plus król H2 zaraz. Dobra, dawać pionkiem po prostu do przodu na razie. Kurde, no. Źle zagrałem. Ja teraz już król H2 powinienem mieć. Pion H5 było słabym ruchem.
Dobra, król H2 dawać. Hetman F4, król H3. Zagrajmy może tak. Hetman D7, koń F5. No kurczę, no. Dobra, muszę przyspieszyć. Wierzę w tego piona. Król F8 słaby ruch. Król F6 trzeba było grać.
Tego nie wygram. Ja pierniczę. Ja pierniczę. Dobra lekcja pokory. Dobra lekcja pokory, naprawdę, bo... Też... Ja pierniczę, to jest niewiarygodne. O! To jest niewiarygodne. Co ja tu zrobiłem? Ja pierniczę, naprawdę. Ale mam humor teraz na cały dzień, no. Jak to jest możliwe? To jest niewiarygodne po prostu, że tym pionem nie doszedłem tam. O, matko. <laughs> To jest niewiarygodne, naprawdę. Przecież... <laughs> Dobra, czekajcie, bo taką pozycję ja pierniczę, no myślałem, że to się skończy po 20 ruchach. Co ja tu najlepszego wyprawiałem w tej pozycji? Miałem... To jest niewiarygodne dla mnie, co ja tu zrobiłem.
No i czemu ja tego pionka tu nie popchałem? No właśnie nie podobało mi się to, bo tu, tu i hetman C6. I nie wiedziałem, jak mam pole G6 zająć nagle. Ja pierniczę, nie! <laughs> Nie! Nie! Nie chcę tak grać w szachy beznadziejnie, no. <laughs> Czemu ja gram tak słabo w szachy? Czemu ja tak gram słabo, bo nie do czasem? Nic nie widzę. No nadal była wygrana, tylko po prostu czas schodził. I nie wiedziałem, jak mam to wygrać. Pionem trzeba było iść. Czyli zagrać G4. No tak, no żeby iść tym pionem na G6, ale nie chciałem tu jakichś tych dawać. Nie wiem, myślałem, że... Nie mogę, no, nie mogę. No nie mogę, muszę wygrać 7 partii teraz, żeby to odrobić, to jest niewiarygodne, no. Taką wieżówkę, ja pierniczę, no. <laughs> To jest niesamowite. No i gdzieś za wolno grałem, gdzie ja to za wolno grałem? Tutaj. Się zastanawiałem pół godziny, jak to bić. I tego czasu mi brakło potem, no. No ale nie sądziłem, że w takiej pozycji może rywal się tak bronić, no z 5 minutami na zegarze taką końcówkę nie wygrać, no błagam was, no błagam was. Nie róbmy jaj, widzowie, nie róbmy jaj. Nawet 3 minuty tutaj, no kurczę, no idę pionkiem do przodu. Biorę, ciach. Tutaj za długo, tutaj po 20 sekund. Ja tu się bałem, żeby wieżę nie podstawić. Dobrze grałem tą końcówkę, tylko no po prostu... Ja tu cały czas się, wiecie, bałem bardzo, że o, F3, hetman tu, tu i... Nie wiem, że wieżę mi zbije jakoś. Masakra. Konie 7, no banalna taktyka, no banalna taktyka, no. Ja chciałem wbiec piłką do bramki po prostu.
No tu myślałem, żeby wieża F7, ale ten pionek ucieka, no. Ten pionek mi ucieka, no wstrętny. Czemu? Oddałem tego pionka w zamian za to, że właśnie idę na tą aktywność całą, tak? No ja dobrze czułem, że tu coś jest, tylko no jak może nie widzieć, ja tylko koń H4 widziałem. I hetman F6. A i też tu była wygrana, lol. Ja tylko koń H4 widziałem, ale że hetman F6 i nic tu nie ma. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. No ja przecież pionka łapię, no nie no nie, no nie, no nie. Wściekły jestem, wściekły! To są takie wstydliwe, no to jest takie, bo to jest taki wstyd po prostu, to jest takie uczucie wstydu, no. Zabrakło koncentracji, ten 1%. Co wam mówiłem, no widzicie, no jak szybko się po prostu karma... Jak się szybko karma po prostu wylewa. No trudno, no biorę to na klatę i będę taki cały dzień dzisiaj trenował te szachy z takim poczuciem, że... No, że po prostu nie dałem z siebie 100%, tak. Nie dałem dzisiaj w tej partii 100% i jestem jedynym tak naprawdę, który może być sobie winien za tą porażkę. Także biorę po prostu kubeł zimnej wody na głowę i tyle, no. Smutno mi. Ale to tylko pokazuje, że nie można sobie tak bimbać w szachach, że nawet w takich wygranych pozycjach, no nie wierzę, no mam 4 piony, konia i wieżę na gołego króla, widzowie. No, taka konstelacja figur po prostu nie ma szans, że ten król to przetrwa. A jednak przetrwał. A jednak przetrwał i to jest piękne właśnie. Bo mu na to pozwoliłem. Dobrze, widzowie. Tyle ode mnie. Trochę się poużalałem nad sobą. Ale... <laughs> Nie, no kurczę, no. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Gramy dalej, nie poddajemy się. Ciśniemy dalej, no i trudno, no i walczymy, nie? Także wszystkiego dobrego, życzę wam miłego dnia i nie popełniajcie takich błędów jak ja. Czyli nie lekceważcie przeciwnika w skrócie, nigdy. W żadnych pozycjach. Trzymajcie się. Do następnego.